Wreszcie podzielimy się z Wami naszą taką małą, skrywaną tajemnicą i tym, czym będziemy się w najbliższym czasie zajmować. Nie wiem, czy słychać mnie, bo gra moje radyjko kuchenne. Ja jak stara babcia uwielbiam po prostu, kiedy mi w domu gra radyjko. Więc wracając do meritum, tak, podzielimy się z Wami dziś naszą małą, skrywaną tajemnicą i powiemy, czym będziemy się w najbliższym czasie zajmować. Myślę, że dla wielu z Was nie będzie to zaskoczenie, ponieważ no siedzimy w tym temacie bardzo długo i uwielbiamy to robić i nawet jak Was spotykamy na ulicy, to jest jeden z top tematów, który zawsze jest poruszany. Dzieci jest chyba są tematem numer 1, a to jest właśnie ten drugi temat i cieszę się, że będziemy mogli o tym temacie długo rozmawiać i będziemy mogli się tym tematem zajmować. Jaki to temat, to wrzucę Wam gdzieś koło 19, 20. Mam nadzieję, że już wszystko będzie gotowe i będę mogła się z Wami tym podzielić. Przemówiłam, tak, to mówiłam właśnie ja, stojąca nad garnkiem krupniku, więc do usłyszenia, do zobaczenia potem. Pa, pa! Siłowni, słuchajcie, a mój mąż mówi, miałem trawę skosić, miałem to zrobić, nic nie zrobiłem, bo dzwoniły telefony. A, więc ja się tak cieszę i mówię do niego, kto oglądał Selling Sunset, to wie, że mam ochotę po prostu wziąć i zadzwonić tym dzwonem. Nie, że sprzedaż, ale że po prostu jest telefon. Jest mi ogromnie, ogromnie miło. Fruwam gdzieś, unoszę się nad ziemią, jestem taka szczęśliwa. No i będziemy mieli co robić, coś czuję, także super.